Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera.pl. Witam Was serdecznie i w dzisiejszym filmie opowiem Wam o Amazon KDP. Dowiecie się dokładnie, jak zacząć zarabiać na tej platformie, sprzedając swoje proste, bezkosztowe, automatyczne produkty bez zakładania firmy. Dowiecie się, jakie są koszty na start, czy trzeba otworzyć firmę, jakie jest ryzyko, jaki jest rynek zbytu, gdzie najlepiej swoje produkty sprzedawać, jak to robi też w Polsce. Zobaczycie, czy jest to odpowiedni biznes dla osób początkujących, jak się zarejestrować na Amazonie i jakie produkty warto wydawać, jak się uczyć Amazona, jak się edukować, na co uwagę zwrócić, jak swój pierwszy produkt stworzyć oraz przede wszystkim zobaczycie, czy warto, no i dowiecie się po prostu, jak zacząć działać i zarabiać na tej platformie. Zanim zaczniemy, jeszcze ogłoszenie, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej szczegółowo na wideo, jak zacząć zarabiać na Amazon KDP, zapraszam serdecznie na w pełni darmowy webinar. Link znajdziecie pod filmem. W tym webinarze pokazuję, jak można zarobić swój pierwszy 1000 na Amazon KDP. Zobaczycie tam bardzo wiele ciekawych informacji, także zapraszam po oglądnięciu tego filmu do zapisania się na w pełni darmowy webinar. Amazon KDP jest platformą Amazona, która służy do wydawania produktów w formie książek oraz w formie e-booków. Jest to oficjalna platforma, na której można się zarejestrować, wydać swój produkt, o tym będzie więcej zaraz. I ten produkt pojawia się na Amazonie, w największym sklepie internetowym na świecie, na największych rynkach, w tym na rynku amerykańskim, co nie ukrywam, jest największą zaletą tego rodzaju zarabiania w internecie. Zacznijmy na początek od kosztów, od ryzyka i od faktu, czy trzeba zakładać firmę. Otóż koszty są tak naprawdę zerowe bądź niewielkie, jeżeli chodzi o ten typ zarabiania, ponieważ żeby wydać swój pierwszy produkt w formie prostego zeszytu, o tym też zaraz więcej, prostego produktu, nie trzeba inwestować żadnych pieniędzy. Oczywiście można wydawać produkty z czasem bardziej zaawansowane i inwestować w nie małe lub większe środki, ale jest to biznes, w którym każdy może zacząć sprzedawać swoje produkty bez jakiegokolwiek wkładu własnego i to jest ważne w przypadku osób początkujących, które nie dysponują kapitałem. Co jest też mega ważne w tym rodzaju zarabiania, wydawania produktów i sprzedaży, jest fakt, że nie trzeba zakładać firmy, działalności gospodarczej, czyli płacić ZUS-u. Rozliczamy się raz w roku jako autorzy, niezależnie od zarobionej kwoty. Nie jest tak, że jeżeli przekroczymy na przykład połowę płacy minimalnej, musimy zakładać firmę. Nie. Tutaj możemy dowolne kwoty zarabiać bez firmy i rozliczamy się raz w roku w PIT-cie jako twórca z praw autorskich. Czyli podsumowując, jeżeli chodzi o koszty ZUS, zakładanie firmy, nie mamy tutaj żadnego ryzyka, ponieważ nie musimy inwestować środków finansowych, a wiem, że wiele osób o to pyta, dlatego warto na samym starcie podkreślić, że jest to biznes właśnie dla osób początkujących, że nie trzeba w niego nic inwestować. Następnie bardzo ważna kwestia, jeżeli chodzi o Amazon KDP, są to rynki zbytu. Jeżeli chodzi o Polskę, to może zacznę od końca.
Amazon wprowadził w zeszłym roku możliwość publikowania w Polsce produktów w formie książek papierowych, czyli prostych zeszytów i tak dalej. Super, możemy to robić, aczkolwiek wciąż na Amazonie najważniejszy jest rynek zbytu anglojęzyczny, czyli głównie USA, Kanada. Nie ukrywajmy, że właśnie wydanie prostego produktu na dużym rynku, szczególnie w USA, czy Wielkiej Brytanii, czy Kanadzie, dla osoby mieszkające w Polsce, co też można robić bez ryzyka, bez firmy, jest największym atutem właśnie zarabiania na Amazon KDP, czyli wydajemy prosty produkt, wrzucamy go na Amazona i on jest dostępny dosłownie w ciągu 24 godzin na Amazonie amerykańskim. Jeżeli chodzi o mnie, to ja na Amazon KDP wydaję od roku 2016. Miałem swojego bestsellera, to był poradnik dla kobiet. Może nie będę wchodzić w ten temat zbyt głęboko. I w roku 2017 przeszedłem publikację prostych produktów w formie zeszytów tak zwanych. I ja ten model biznesowy, ten pomysł wprowadziłem w Polsce w roku 2018, czyli właśnie tak zwane zeszyty proste, automatyczne, bezkosztowe produkty i tego modelu uczę właśnie na moim blogu, głównie przede wszystkim, aczkolwiek nie tylko. I teraz ja na Amazonie wydaję już od prawie 7 lat. Jest to biznes, który naprawdę jest świetnym biznesem dla osób początkujących. Ten biznes pozwolił mi nauczyć się zarabiania w internecie, zarobić swoje pierwsze dolary i tak naprawdę otworzyć mi głowę i oczy na to, jak można zarabiać właśnie online, ponieważ jest to biznes bez ryzyka. I ja dzięki niemu nauczyłem się publikacji produktów, tworzenia grafiki, pozycjonowania i każdemu zalecam, niezależnie od tego, czy w tym biznesie pozostaniecie, nauczenie się, wydanie pierwszego produktu na Amazonie. Jest to świetna nauka języka angielskiego w ogóle i wydanie produktu na Amazonie powinno być przedmiotem w szkole czy na studiach, żeby każdy nauczył się właśnie e-commerce'u, jak to działa. Także naprawdę polecam każdemu zaczęcie nawet w ramach edukacji tego rodzaju biznesu. Także idąc dalej, właśnie jest to idealny biznes dla osób początkujących, ponieważ raz, że można tam zarabiać na największym rynku na świecie, nie trzeba zakładać firmy, nie ma kosztów, nie ma ryzyka, to uczymy się tego biznesu bardzo dokładnie. Uczymy się, jak stworzyć produkt, co to jest listing, jak możemy w ogóle sprzedawać. I pierwsza sprzedaż na Amazonie pokazuje nam, że da się, zmienia przekonania i bardzo nas rozwija. I nieważne, czy zostaniemy w tym biznesie, będziemy go rozwijać, czy może pójdziemy na inne platformy, czy w inny rodzaj biznesu, czy w ogóle cokolwiek innego. Jest to świetna edukacja i świetna zmiana przekonań dla każdej osoby, która zaczyna. Przy okazji jest to biznes, który opłaca się przy każdej wielkości sprzedaży, tak? Bo jeżeli zakładamy firmę, to płacimy ZUS, płacimy księgowość, mamy jakieś koszty, jeżeli chcemy coś sprzedawać na przykład online, jakieś produkty fizyczne, a w przypadku Amazon KDP nieważne, czy zarabiamy $50 miesięcznie, czy $5000 miesięcznie, Ta sprzedaż zawsze nam się opłaca, ponieważ te produkty są w formie cyfrowej, nie mamy żadnych kosztów. Amazon je sprzedaje tylko, gdy ktoś je kupi, wtedy je drukuje, pakuje, wysyła. No i nie musimy żadnych kosztów ponosić i możemy zacząć bawić się tym i nie musimy wcale zarabiać ogromnych kwot, możemy traktować to jako hobby lub jako bardzo poważny biznes. Jest to wybór tylko zależny od Was. Jeżeli chodzi o rejestrację, to Amazon KDP jest platformą w pełni darmową. Każdy się tam może zarejestrować, wystarczy podać swoje dane i mamy już swoje konto na Amazon KDP. Rejestracja jest bardzo prosta, nie będę tutaj omawiał, ale to, co sprawia problemy wielu osobom, jest deklaracja podatkowa Stanów Zjednoczonych, ponieważ Amazon KDP jest platformą amerykańską i żeby tam sprzedawać, trzeba wypełnić deklarację podatkową USA. Nie jest to jakoś bardzo trudne, aczkolwiek trzeba tam podać swoje dane, numer konta bankowego, najlepiej, żeby to było konto bankowe w euro i wtedy nasze konto jest w pełni aktywne i możemy właśnie zacząć publikować swoje pierwsze produkty. No i właśnie, jakie produkty można w ogóle wydawać na Amazonie przez Amazon KDP? Amazon KDP jest platformą, która służy z założenia dla autorów, czyli można tam wydać swojego e-booka z treścią bądź książkę papierową drukowaną na żądanie. I teraz e-booki są bardzo fajną drogą, ale są to produkty, które wymagają wkładu własnego, zainwestowania w stworzenie takiego e-booka. Można go oczywiście napisać, ale gdzieś tam z założenia ja preferuję model, że zlecamy pisanie e-booków i wydajemy je na Amazonie, czyli zatrudniamy ghostwriterów i to wymaga przynajmniej kilkuset dolarów, żeby takiego e-booka napisać. I stąd pojawił się u mnie pomysł na bardzo proste produkty w formie prostych zeszytów, gdzie możemy stworzyć książkę drukowaną na żądanie, którą Amazon pakuje, wysyła dopiero jak ktoś ją kupi. My nie mamy żadnych kosztów, ponieważ tworzymy taką książkę w formie cyfrowej, ale możemy tworzyć proste produkty w formie właśnie zeszytów, notatników, kalendarzy, kolorowanek i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę Amazon nas nie ogranicza, jeżeli chodzi o rodzaj produktu, to może być dosłownie wszystko. I to jest fajne, bo jest to bardzo kreatywna praca, tak? Możemy tworzyć wiele różnych produktów, gdzie tworzymy samodzielnie okładkę, wymyślamy tytuł. Środek może być prosty, bardzo prosty. Może być to środek po prostu dla dzieci, zeszyt w linie i tak dalej. Mamy tutaj tak naprawdę nieograniczone możliwości tworzenia produktu fizycznego, który pojawia się potem na Amazonie, który nie generuje żadnych kosztów i możemy takich produktów mieć oczywiście więcej niż jeden. Możemy mieć 5, 10, 50, 100 i dzięki temu nasze produkty są dostępne w USA, w Kanadzie i tak dalej. I dopiero są drukowane, tworzone, gdy ktoś je kupi i my nie ponosimy żadnych kosztów prowadzenia firmy, magazynowania produktu i tak dalej. Czyli możemy na spokojnie działać, edukować się, być lepszym sprzedawcą i te produkty nie ponoszą żadnych kosztów dla nas, tak? To jest bardzo, ale to bardzo ważne, szczególnie dla osób początkujących, które się uczą. No i teraz właśnie, jak się uczyć Amazona, jeżeli chcecie zacząć? Oczywiście założenie konta nie jest takie trudne, ale bardzo ważne jest poświęcenie sobie sporo czasu na to, żeby nauczyć się Amazona, tak? Czyli wejść na Amazona, poprzeglądać kategorie, zobaczyć, jakie są produkty, które się lepiej sprzedają, tak? Które się nie sprzedają, jak one wyglądają, jakie są tytuły, jakie są opisy, jakie są rankingi sprzedaży, ile jaki produkt zarabia. To jest bardzo ważne, żeby tego Amazona po prostu poznać z perspektywy osoby kupującej, zanim zaczniemy tam w ogóle sprzedawać. Także poświęćcie sporo czasu na przeglądanie Amazona, kategorii books, czyli książki, gdzie możecie znaleźć właśnie produkty wydane przez Amazon KDP. Następnie bardzo polecam, jeżeli postanowicie już, że chcecie zarabiać na Amazon KDP, edukować się. Tak, ponieważ bez edukacji możecie popaść w kłopoty, ponieważ jest coś takiego jak regulamin Amazon KDP, który jest dość skomplikowany i dość długi. No i niestety wielu rzeczy nie można robić na Amazonie, tak? No nie można wpisywać na przykład określonych fraz kluczowych w tytule czy w opisie, nie można naruszać znaków towarowych i bardzo ważne jest przed zaczęciem sprzedaży edukowanie się w postaci może kursów online. Zapraszam przy okazji na darmowy webinar, który jest dostępny w linku pod tym filmem, ponieważ żeby nie narazić się na zbanowanie konta czy na jakieś blokady, problemy, warto wcześniej nauczyć się od osób, które już jakąś drogę przeszły, no i żeby nie powtarzać błędów, które są już gdzieś tam po prostu opisane i określone. Gdy już jesteśmy gotowi, możemy przejść do tworzenia właściwego produktu. I oczywiście te produkty mogą być różne, mogą być to produkty dla dzieci, dla dorosłych, proste, bardziej skomplikowane. Amazon pozwala na publikowanie właśnie tego typu prostych produktów w formie książki drukowanej na żądanie tak zwanego zeszytu. I to jest bardzo fajna droga dla wszystkich osób, szczególnie początkujących. Oczywiście można pójść w swoje książki, które piszecie sami, czy też w produkty w formie e-booków, ale z założenia właśnie produkty w formie książek prostych, drukowanych na żądanie są najprostszą drogą dla osób początkujących. Czy w ogóle warto na Amazonie zarabiać i jak zacząć, jeżeli chcecie poznać ten rodzaj zarabiania? Warto oczywiście, że tak, ponieważ Amazon jest największym sklepem internetowym na świecie, który oferuje nam też Polakom dostęp do rynków takich jak USA, Kanada, Wielka Brytania i Europa Zachodnia, czyli osoba mieszkająca w Polsce lub gdziekolwiek indziej może się tam zarejestrować bez kosztów za darmo, wystawić swoje produkty i to dużo produktów bez kosztów, które będą dostępne w największym sklepie internetowym na świecie. Także według mnie jest to bardzo fajna opcja dla osób początkujących, szczególnie że Amazon jest ogromnym rynkiem, który cały czas się rozrasta, tak? To jest tak, że to jest jakby ogromny ocean, gdzie każdy może swoją wędkę lub wiele wędek zarzucić, no i to daje nam dużą szansę na dosłownie złapanie czegoś dużego. Także polecam serdecznie. I to nie jest tak, że Amazon był dobrą opcją do zaczęcia 5 lat temu czy 2 lata temu, a teraz już nie warto, bo jest duża konkurencja.
Gdy zaczynałem w 2016 roku, konkurencja też była bardzo duża. Dzisiaj jest duża i zawsze będzie duża. I myślę, że dzisiaj jest lepsza opcja na start niż będzie za 10 lat. Także Amazon jako ogromny rynek zawsze będzie miał konkurencję, ponieważ tam są duże pieniądze. Albo się włączacie do gry i zarabiacie, albo uważacie, że nie warto i szukacie idealnego miejsca, gdzie jest dużo klientów, a nie ma konkurencji. A jak dobrze wiemy, takie miejsca po prostu nie istnieją. Jeżeli chcecie zacząć i dowiedzieć się, jak zarabiać krok po kroku na Amazon KDP, zapraszam Was serdecznie do w pełni darmowego szkolenia w formie webinaru. Link znajdziecie w opisie. Zapiszcie się, wystarczy podać swojego maila i tam zobaczycie, kiedy jest termin najbliższego szkolenia i widzimy się na w pełni darmowym webinarze. Zapraszam serdecznie. Również pod tym filmem znajdziecie wiele ciekawych linków, także przy okazji zapraszam. Do zobaczenia, na razie, cześć!